Którzy idą, jest to tak zwana górka skłonu. Tu po raz pierwszy wpatrujemy się w wieżę mieszkania tej, która jest matką Jezusa Chrystusa. Patrząc na tą wieżę po dwunastu dniach drogi, chcemy najpierw uwielbić Pana Boga za nasze oczy, za to, że potrafią dostrzec teraz tą upragnioną wieżę, do której my zdążamy. Pragniemy uwielbić Pana Boga za nasze kolana. Może zbolałe kolana, ale za to, że możemy uklęknąć i oddać pokłon Jemu, dziękując za Matkę. Patrząc na tą wieżę, uwielbiamy Pana Boga za nasze serca. Serca, które są pełne pragnienia, abyśmy przez całe życie mogli zbliżać się do Boga, do Jezusa Chrystusa, do naszej Matki ukochanej Maryi. Maryjo, przychodzimy do Ciebie z naszymi intencjami, z tym wszystkim, co mamy na naszych barkach. Dziękujemy Ci za, za tą drogę, ale prosimy Cię, Maryjo, o to, abyś dawała nam szczególne łaski potrzebne do życia. O to, abyśmy zawsze byli wiernymi przyjaciółmi Twojego Jezusa, Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Maryjo, prosimy Cię teraz, abyś miała nas pod szczególną opieką, abyś nas przytulała do swojego niepokalanego serca. Prosimy Cię, Maryjo, przyjmij nasze intencje, przyjmij nasze może zbolałe nogi, zmęczone już ciała. Przyjmij to wszystko i prosimy Cię, dawaj nam siły i odwagi, abyśmy przez całe życie kroczyli w imię Twoje. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Teraz i w godzinę śmierci naszej.
Patrząc na tą wieżę, wspomnijmy wszystkich tych, którzy kiedyś tutaj pielgrzymowali w naszej grupie, klęczeli na tym wzgórzu, patrzyli na tą wieżę, a dzisiaj nie ma ich wśród nas. Dzisiaj czekają na naszą modlitwę. Wspomnijmy przewodników, kapłanów, ale każdego pielgrzyma idącego w grupie świętego Kazimierza, tego, który w tym miejscu klękał, aby pokłonić się Matce Bożej. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Niech odpoczywają w pokoju z Chrystusem. Maryjo, daj nam siłę, abyśmy mogli podążać dalej. Idziemy przed Twój obraz, aby za chwilę popatrzeć Ci w oczy. Idziemy przed Twój obraz, aby te intencje, które mamy na swoich plecach, rozłożyć i zostawić pod ołtarzem Chrystusowym. Przyjmij nas, Maryjo, z wielką radością. Przytul nas do swojego serca. Chcemy odczuć Twoją wielką miłość. Mario, proszę spraw, aby życie mi nie było obojętne, abym zawsze kochał to, co piękne. Pozostawił ślepy ślad na czyjejś ręce. Mario, Mario, proszę spraw, aby życie mi nie było obojętne, abym zawsze kochał to, co piękne. Pozostawił ciepły ślad na czyjejś ręce. Mario, proszę spraw, aby życie mi nie było obojętne, abym zawsze kochał to, co piękne. Pozostawił ciepły ślad na czyjejś ręce. Maryjo, Królowo Polski i święty Kazimierz powoli wstaje i udaje się dalej do naszego celu, do przed obraz Matki Bożej.
O pełen skarbu, łask oceanie, głębia Twa kryje na ziemski czas.